Witam, to jest czwarty epizod drugiego sezonu kariery Czesia. Dzisiaj będziemy mieli mecz z Walią, czyli liderem grupy, ale liderem jest tylko dlatego, że ma lepszy bilans od Polski. Tak się prezentują powołania. Bramkarze Szczęsny, Skorupski, Grabara, no raczej jasne. Obrońcy Cash, Kiwior, Bednarek, Bereszyński, Frankowski, Glik oraz Mateusz Wieteska. Pomocnicy oczywiście Piotr Zieliński, Grzegorz Krychowiak, Nikola Zalewski, Kuba Kamiński, Kamil Grosicki, Michał Skóraś, Sebastian Szymański, Damian Szymański i napastnicy Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Krzysztof Piątek i Karol Świderski. Nie ma Roberta Gumnego, za niego właśnie Piątek powołany. A takim składem zagramy z Walią. W bramce Szczęsny, trójka obrońców Wieteska, Bednarek i Kiwior, dwóch defensywnych pomocników, Krychowiak i Zieliński, na skrzydłach Grosicki i Cash, środkowy pomocnik ofensywny to Zalewski i dwóch napastników Lewandowski i Piątek. Walia w bramce Hennessy, trzech obrońców Davis, Rodon i Ben Cabango, pięciu pomocników Williams, Wilson, Ampadu, Aaron Ramsey i Conor Roberts i dwóch napastników Johnson i Kiefer Moore. Więc rozpoczynamy spotkanie z Walijczykami. Polska białe koszulki, Walia czerwone. Lider grupy teraz Rodon, Cabango, Ampadu na drugą stronę. Kiefer Moore, szansa Moore! Obok bramki Kiefer Moore. Ależ mieliśmy szczęście. Szczęsny teraz nie najlepsze było to wybicie już Walijczycy. Grosicki. Złe podanie Ampadu. Ampadu do Cabango. Ramsey. Ramsey, szansa! Ramsey, gol! Gola zdobywa Johnson. Powiedziałem, że Ramsey dośrodkowywał. Ramsey ma asystę, a Johnson zdobywa bramkę. 1-0 Walia. A my się gubimy na razie.
Ale brawo teraz Cash. Krychowiak. No i teraz może być ładna akcja. Zalewski do Lewandowskiego. Łapie to Hennessy. No Lewandowski już 6 goli w dwóch meczach, 4 z Liechtensteinem, 2 z Macedonią. To jest na razie 6 goli właśnie strzelone przez naszą kadrę. Wszystkie strzelał gola Lewandowski. A teraz Walijczycy nie ma. Nie ma bramki. Jeszcze Roberts. Szansa Murnie. No i teraz Mateusz Wieteska rusza. Wieteska do Grosickiego. Ale Turbo Grosik nie poradził sobie z pomocnikami Walii. Odzyskuje piłkę Zalewski. Do nikogo. Podał jednak Nikola. Glik. Teraz dośrodkowanie! Nie ma bramki. Jeszcze Zieliński. Do piątka piątek. Zieliński. Zamieszanie. Grosicki z woleja. Fatalny strzał Kamila. Przegrywamy cały czas 0-1. A Walijczycy będą grali z kontry. Oni będą szukali okazji właśnie z kontry, no bo teoretycznie to my jesteśmy faworytem. Na razie nie jest to ten futbol, który prezentowaliśmy z Liechtensteinem czy z Macedonią. Okej, rywale łatwiejsi, ale był styl teraz faul któregoś z naszych. Dośrodkowanie w pole karne jest Kiwior. Ale cały czas nie wybiliśmy tej piłki dobrze. Ramsey. Krychowiak. A są na pozycji obrońcy. Cash będzie out dla nas. Oj, Zalewski, faul, ostry faul. Nie wiem, czemu nie ma zagęszczenia w polu karnym. Na krótko może do Zalewskiego.
Ale tak nie może podawać Wieteska. On dopiero się gry w kadrze uczy, ale oj, nie można tak grać. Wieteska teraz nie wiem czemu, ale próbuje w ofensywie. Piątek odzyskał piłkę. Piątek, Lewandowski 1-1. Coś niesamowitego, siódmego Roberta w tych eliminacjach. Asysta Piątka, który w eliminacjach tych debiutuje. Wcześniej nie był powoływany, ale teraz za Gumnego został właśnie powołany. A teraz Polacy przejmują inicjatywę. Grosicki nie. Kabango teraz Walia przy piłce. Ramsey. Będzie aut dla Walii. Rzucać będzie właśnie Aaron Ramsey. Mur nad bramką, Kiefer Moore. Ach, teraz Zalewski stracił tą piłkę. Oj, Krychowiak nie pokrył tu dobrze Williamsa. Nico Williams! Ależ to zagrała Walia, bramki nie mają. Ale Polska już coraz solidniej buduje te ataki. Lewandowski zablokowany. Jeszcze Grosicki. On dzisiaj z Lewandowskim funkcjonuje świetnie. Zalewski! Obok bramki Lewandowski. Obok bramki. Jakby Robert w trzecim meczu zdobył ósmą bramkę, to pokazuje, jak świetna forma. Więc tak naprawdę dobija te piłki. No niekoniecznie dobija, ale jak kogoś szukać, no to wszystkie piłki do niego idą. No i on oddaje większość strzałów. Kamiński dzisiaj na ławce. A teraz Walia w polu karnym. Teraz kontra Polaków. No widać jednak w Krzysztofie Piątku dzisiaj brak tego grania w kadrze. No. 3-4 lata temu to nie wyobrażaliśmy sobie z niego reprezentacji, a w tym momencie to on musi o powołanie w ogóle walczyć. Dawno w kadrze też nie grał. A teraz Zieliński tutaj próbował się przedrzeć.
Davis. Hennessy. Hennessy, no teraz Piątek utrudnia życie. Wrócił już do Herthy. Z tego wypożyczenia w Salernitanie. Też się obyło Fiorentinę wcześniej. Ale ogółem średnio wyszło mu we Włoszech poza Milanem i Genoą, a teraz Piątek czemu nie wyskoczył? Nie wiem, czy za wysoka ta piłka była. A teraz proszę, Piątek, Piątek! I jeszcze strzał, jeszcze Hennessy z problemami. I teraz można, i nie. Powoli zbliżamy się do końca pierwszej połowy. I w tym momencie kończy się. Mamy remis 1-1. Mamy tu też zmianę prezentacji Polski. Z boiska schodzi Piątek właśnie, a za niego Karol Świderski. Rozpoczynamy drugą połowę. Kabango. Teraz bardzo ładnie Matty Cash, bardzo ładnie Cash. Zieliński huknął, ale obronił Hennessy jeszcze. Krychowiak, Krychowiak i Hennessy. A i tam nie było faulu, ale się przewrócił. Johnson, Johnson, ależ on jest dzisiaj niebezpieczny. Do mura, mur! 2-1. 2-1 dla Walii tuż po rozpoczęciu drugiej połowy. Walijczycy zdobywają bramkę numer 2. Kiefer Moore. Trzecia nasza bramka stracona w tych eliminacjach. Robert strzelił 7. Tylko Robert strzelał bramki na razie. Lewandowski oczywiście. A teraz z kolejnym natarciem Walia.
Jeszcze, no jest jeszcze faul Nikoli Zalewskiego. Rzut wolny. Jest murek, w którym są Zalewski i Lewandowski. Jest Krychowiak teraz. Krychowiak może prawą stroną. Zalewski. Cash. Świetnie. Matty Cash. Cash, ojej. A teraz Świderski utrzymał tą piłkę w boisku. Dostał podanie od Casha. Jest teraz Piotr Zieliński. Zieliński, dośrodkowanie zablokowane. No jest teraz Zalewski, Zalewski, Lewandowski, nie ma. Nie ma bramki, a teraz Walia pod presją, bo jest Robert, nie ma spalonego, Świderski 2-2. A więc brawo Polska, mamy wyrównanie w ważnym momencie tego meczu. I teraz Wieteska bez faulu. Mateusz Wieteska. Dośrodkowanie. Pierwszy gol naszej reprezentacji w eliminacjach. Nie strzelony przez Roberta Lewandowskiego, tylko przez właśnie Karola Świderskiego. A teraz Grosicki do Lewandowskiego oddał. Grosickiemu dośrodkowanie, szansa w Hennessy, rzut rożny. Ależ to Polacy mogli zrobić na Grosickiego. Jeszcze Krychowiak będzie wgrywał piłkę, Cash. I teraz Lewandowski, Lewandowski. Nie ma gola dla reprezentacji Polski. Aż czemu chciałoby się powiedzieć, to powinna być bramka, nie ma bramki. A my teraz rozpaczliwie wybijamy. Na własne życzenie. Oj, teraz wyszła piłka.
Jeszcze chwilę pogramy w drugiej połowie. Jeszcze chwilę. Się trzeba męczyć z Walią. Nie jesteśmy pewni punktów. Jeśli będzie remis, to liderem zostanie Walia tej grupy. Oj, co teraz Mati też zrobił? Teraz Krycha, ale też źle. Został na tej prawej stronie obrony Krychowiak. Piłka teraz do Casha. Cash. Oj, po co Grosicki? Można było do tyłu. Teraz Johnson nie ma. No to teraz Polska. Jest Zalewski. Zalewski, no szybciej, jest rzut wolny. Zieliński na krótko. Zalewski. Zalewski. Oj, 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 Nikola. Średniawy mecz. Dosyć dzisiaj gra Zalewski. Jeszcze gramy chwilę. Już końcówka. Williams. Williams. Williams niebezpiecznie i Szczęsny broni. Ratuje nas przed stratą tego remisu. Przed trzecią bramką Walii. I teraz po Lewandowskim to wybicie. Jest Szczęsny, spokojnie. Szczęsny, długa piłka. Na Williamsa, niepotrzebnie. Nico Williams. No, czyżby ostatnia akcja? Na to wygląda. Ale jeszcze nie kończy się ten mecz. Jeszcze trzeba się męczyć. Jeszcze może nawet powalczmy o zwycięstwo. Jest Kiwior. Rodon. Hennessy w tym momencie. Kończy się spotkanie. Polska-Walia. Wygranej nie ma. Jest remis 2-2. Równe było dosyć spotkanie. Szkoda troszkę reprezentacji Polski, że dzisiaj nie wygrała, ale Walia też naprawdę bardzo solidnie wyglądała.
Szczególnie w pierwszej połowie. Mamy 2-2. Zobaczmy wyniki innych spotkań w naszej grupie i zobaczmy tabelę. W innych spotkaniach naszej grupy Irlandia gra z Liechtensteinem i pokonała Liechtenstein 6-1. Bramki strzelali Parrott, Idah, Ferguson, Obafemi i O'Dowda dla Irlandii, a dla Liechtensteinu bramkę zdobył Frick. Potem było spotkanie Macedonii z Cyprem. Macedonia wygrała 2-1 po bramkach Alioskiego i Nestorowskiego, a bramkę dla Cypru zdobył w 52 minucie Life is. Tak się prezentuje tabela. Pierwsza Walia, druga Polska, trzecia Irlandia, czwarta Macedonia, piąty Liechtenstein, szósty Cypr. Walia została liderem. Nadal lepszy bilans od Polski. Macedonia awansowała z szóstego na czwarte. Liechtenstein spadł z czwartego na piąte i Cypr z piątego na szóste. A ja dziękuję za ten mecz i siema.